Świadomość naszej sytuacji, pozycji życiowej, egzystencjalnej, w której się znajdujemy, jest bardzo ważna dla naszego przeżywania wszelkich doświadczeń, a szczególnie tych trudnych, najtrudniejszych. Jeżeli chcemy dobrze przeżyć cierpienie, wyjść zwycięsko z próby, którą niesie każde cierpienie, warto dobrze sobie uświadomić i próbować coraz lepiej sobie uświadamiać, kim jesteśmy, jaka jest nasza pozycja w świecie, ale także wśród ludzi. To jest pytanie o naszą tożsamość bardzo ważne. Jeśli chcemy przeżyć trudne sytuacje, jeśli chcemy, żeby nas one może też umocniły. W tym szukaniu czy potwierdzaniu naszej tożsamości, naszego bycia, naszej pozycji w świecie, wśród ludzi, zasadniczo jesteśmy skazani na takie oscylowanie pomiędzy dwoma skrajnościami. Z jednej strony czujemy słusznie, też bardzo boleśnie naszą słabość, nasze ograniczenia, ale z drugiej strony powinna pojawiać się i intensyfikować perspektywa naszych nadziei, naszych pragnień. Powiedzielibyśmy, rzeczywistość, taka zgrzebna rzeczywistość i ideały. Ale tak jest, to już zauważył i badał Platon. Tak jesteśmy stworzeni, jesteśmy zawieszeni między tym, co nas ogranicza, między tym, co nas ciągnie w dół, z czego nie jesteśmy zadowoleni, a co jest jakąś częścią nas, tym, co mamy w sercu, mamy w naszych planach, w nadziei, tym, co jest gdzieś w górze. Oczywiście taka oscylacja to nieustanne krążenie pomiędzy byciem zdołowanym swoją sytuacją, a byciem w euforii z racji na możliwości, które chcemy realizować. Taka oscylacja nie ułatwia jednak dobrego, skutecznego odniesienia się do cierpienia, bo wręcz stać się może dodatkowym problemem, wyzwaniem, jak tu utrzymać równowagę, bo przychodzi trudny moment, jesteśmy w stanie permanentnego zdołowania i uświadamiamy sobie, że tak naprawdę nic nam w życiu nie wyszło, że jesteśmy do niczego, widzimy wszystko na czarno. Albo możemy próbować udać, że nic się nie dzieje, wpadając w jakiś iluzoryczny, wielki entuzjazm, gdy tymczasem rzeczywistość jest jaka, jaka jest, niełatwa. Oba bieguny postrzegania naszej sytuacji, naszego cierpienia są potrzebne, byśmy pozostali realistami. Każdy z tych biegunów powinien być jednak przeżywany w połączeniu z drugim.
Akcentowanie naszej kiepskości albo naszej wspaniałości tylko i wyłącznie nie jest uczciwe, nie może nam pomóc. I też pocieszając kogoś, musimy mieć świadomość tego wpisania każdego człowieka w ową przestrzeń pomiędzy jego nędzą a jego potencjałem i jego wspaniałymi możliwościami. I tak w opowieści o Hiobie kolejne słowa pocieszającego go Elifaza badają, eksplorują ten obszar ludzkiej nędzy. Przed obliczem Boga wszyscy są winni, ustawia, powiedzieć można, Hioba tak stawia do pionu, tym bardziej, że w tym planie wartości absolutnych rzeczywiście człowiek niewiele znaczy. Ogrom wszechświata, wszechmoc Boga, skończoność, kruchość naszej egzystencji. To wcale nie napawa optymizmem. I ciekawe, że właśnie <laughs> dostrzeganie nieskończoności wszechmocy Boga może człowieka dołować, bo kimże my jesteśmy przed Bogiem. I taki obraz totalny, mocny, bynajmniej nie egzystencjalnie niepozytywny, zostaje kreślony przed oczyma cierpiącego Hioba. Czyż u Boga człowiek jest niewinny? Czy u Stwórcy śmiertelnik jest czysty? Wszak on sługom swoim nie ufa i w aniołach braki dostrzega, a cóż mieszkańcy glinianych lepianek osadzonych na mule. Łatwiej ich zgnieść niż mola. Od rana do zmroku wyginą, bez sławy przepadną na wieki. Czyż nie zerwą się liny ich namiotów? Umrą, lecz nie w mądrości. Jakże smutny jest tutaj obraz człowieka i prawdziwy, owszem, ale też taki trochę nieuczciwy wobec Pana Boga, Stworzyciela i Zbawiciela człowieka, który tu się ukazuje jako taki zawstydzający kontrast, doskonałość, na tle której człowiek jest zawsze winny, zbrukany, jest zawsze podejrzany, coś mu brakuje. Kruchość człowieka nie może być takim jedynym punktem odniesienia, bo to jest bardzo dramatyczne i bardzo nieludzkie. Właśnie poprzez tę kruchość powinniśmy zawsze wspominać i przywoływać tajemnicę zmartwychwstania. Bóg, który lituje się nad ludzką kruchością i wcale, owszem, widzi, że jest człowiek winny, ale właśnie ta wina przynagla Boga, żeby przyszedł, stał się człowiekiem, stał się też osadzonych na mule glinianych lepianek mieszkańcem, takim człowiekiem łatwym do zgniecenia niż mól. Izajasz napisze, że wkłada w usta Pana Jezusa, cierpiącego Mesjasza, słowa: jestem robak, nie człowiek. To wielkie cierpienie Zbawiciela jest takim wyrazem solidarności z tą ludzką nędzą, więc nadziei i odwagi nam potrzeba. I co tu widzimy? Te obrazy są prawdziwe, trudne, wymagające, ale właśnie w perspektywie zbawczej widzimy, że jest to tylko część naszej sytuacji. I choć pisał nasz wieszcz: Panie, czym jestem przed Twoim obliczem, prochem i niczym. Owszem, to dobry punkt odniesienia dla naszego widzenia siebie w prawdzie, by stanąć na dwóch nogach egzystencjalnych, ale też by podnieść głowę, albo przynajmniej by wznieść serce do Boga, który uniżył się, stał się jak ten słaby, kruchy człowiek, po to, żebyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi, byśmy mogli stać się jak Bóg, więc tak naprawdę ta perspektywa pozytywna jest ostateczną, chociaż wymaga wyjścia od tej perspektywy dołującej, ale ostatnie słowo należy do Boga i do naszej chwały.